No i co? Cały ja. <laughs> Miał być, miała być hopa. A wyszło... A wyszło to. Zawsze tak mam. Jak już się za coś wezmę, to chcę naprawdę, <laughs> naprawdę to robić konkretnie. Więc opowiadam wam, co się tutaj wydarzyło. Znacie już całą tę opowieść, że tu będzie najazd, tutaj biomasa już się produkuje. Uczę się robić biomasę, bo to będzie głównie w szajbazie i w sadzeniu lasów. Tu będzie najazd. Tu sobie zjeżdżam i uwaga, teraz, teraz to zrobimy tak, jak, tak jakbym jechał rowerem. Czyli tu będzie trochę większe nachylenie, tu będzie jump, tu lecimy i te kamienie będą tu. No ale przy okazji, ponieważ mamy taki rok deszczowy bardzo, nie narzekam na to. Gorzej się jeździ w taką pogodę, ale nie narzekam, niech woda pada, niech, niech nam zieleń rośnie. To tę część mi zalała woda i tak sobie postałem tutaj, poskrobałem się w głowę i myślę, okej, przedłużę sobie od, od fundamentów domu yy, ziemię, yy, bo dom stoi trochę wyżej, zresztą widzicie, ile tutaj w dół, ile tu w dół zjeżdża teren. O. Yy, tak, żeby jeszcze wzmocnić tutaj fundamenty, więc musiałem skądś wziąć ziemię, wziąłem, wziąłem ją stąd, no i ach, yy, i w taki oto sposób powstaje podłużny, dosyć długi staw. I wiem, że pierwsze co ludzie myślą, kiedy słyszą staw, myślą sobie, o ryby, będę to zarybiał. Zarybianie stawu jeszcze w dodatku małego nie jest prostą rzeczą. To się zaraz robi błoto, trzeba też pomyśleć o tym, jak się będzie żyło rybom w takim stawie. Ale prze-, dla mnie przede wszystkim zbiornik wodny to jest woda deszczowa i podlewanie lasu nawet. Te drzewa przez ostatnie lata to miały naprawdę ciężki żywot. Słabe korzenie, słabe drzewa, łamią się strasznie. To jest w ogóle stary park tutaj dookoła. No bo taka susza była, więc ostatnio albo susza, albo, albo powodzie. Więc stąd, i tu w ogóle będzie ciekawe, bo poziom wody wymierzyłem, powinien być gdzieś, o w zasadzie tak jak widać tutaj już mamy niżej em, powierzchnię ziemi, to poziom wody będzie gdzieś dotąd, czyli powiedzmy e, o, do, dotąd, do piersi, tu będę miał do piersi, więc jak sobie będę zjeżdżał, to oczywiście treningowo robię tylko, bo większość już w szajbazie, ale jak tutaj sobie będę zjeżdżał, to będę mógł zdecydować, czy chcę pojechać po suchej bandzie, czy chcę już zahaczyć o wodę. Tu sobie wyskoczyć, będzie rock garden. Kamieni, kamieni stąd wykopałem tym maleństwem, wykopałem stąd mega dużo kamieni. Niektóre są mega duże i nawet kupuję wagę i zważę, bo jestem ciekaw, co ja jestem w stanie wyciągać spod ziemi. Do rock gardenów używamy głównie płaskich kamieni. Rock Garden nie może się huśtać, ale też no, to nie mogą być takie kamienie, które stworzą e, szczeliny, w które będą wpadały koła i będą się klinowały, więc e, to trzeba z głową. To będzie też świetny dom dla jaszczurek. E, on nie będzie tutaj, on będzie tutaj się gdzieś bardziej znajdował. E, no i tak mi to wyszło. Poza tym ściągnąłem darń, więc tutaj już sobie szykuję następną część do e, e, masę do biomasy, do produkcji biomasy. Tam dalej pełno gałęzi, które przejdą przez nowy rębaczek. Będzie to wyglądało tak jak e, pokazywałem wam, biomasę pokazywałem wam. Wszystko będzie przemielone, zmieszane, brzum. E, no i drzewka sobie tutaj będą rosły. E, a jeszcze pokażę wam, pokażę wam w ogóle tu jest taka glina, co dzisiaj przyjechało. Dzisiaj to jest w środę, yy, środę któregoś tam listopada, czwartego chyba listopada. To jeszcze, tu jest bałagan, tu jest bałagan, ale tu przyjechało coś, da, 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 co będzie ciężko z nami pracować też w szajbazie. Oczywiście początkowo w szajbazie, bo tak jak wam powiedziałem, ja zawsze miałem dwa marzenia. Pracę z młodzieżą i zrobienie czegoś, robienie czegoś dla naszej ziemi, matki ziemi. Więc y, jak tylko już się w szajbazie pobudujemy, wszystko będzie porobione, ten sprzęt będzie pracował do sadzenia lasów, do właśnie budowania zbiorników retencyjnych, gdzie tylko mi się uda zdobyć ziemię, więc potem jeszcze będę szukał jakichś większych obszarów ziemi. Gdyby udało się wokół szajbazy, to byłoby gites. Więc zawsze lubiłem resoraki, a mini ładowara wygląda jak resorak. No i tyle w tym odcinku. O, a to jest bania, z której do was czasami nadaję. Tak <laughs> nie chcę tutaj tak za dużo pokazywać dookoła, bo tu jest straszny bałagan. Tu mam piłę do cięcia, yy, do cięcia yy, płytek, gdzieś tam pod folią, to wszystko pochowane, yy, pospinane. No ale już niedługo, myślę, będzie jechało z nami do szajbazy. No, ale tak to wygląda. Miał być tam kawałeczek, sobie miałem pokopać. Jedna rura z dachu idąca od rynien, druga rura od rynien i te dwie rury podczas dwóch dni deszczu, powiedzmy, że przez dwa dni będzie padało po tam sześć godzin dziennie, napełnia ten staw. No i nadmiar będzie sobie szedł gdzieś tam w stronę właśnie parku. Nie wiem, czy jeszcze śluzę jakoś tu zrobię, ale już nie chcę przesadzać. No i myślę właśnie, że mini ładowarą sobie to podrzucę wszystko, tutaj sobie teren przedłużę. Tak to wygląda. Działam, działam. A w najbliższy weekend, jeżeli nie będzie ulew, to tylko od tego zależy, yy, Jeżeli nie będzie lockdownu całkowitego, jadę do Niechorza. Morsujemy w niedzielę w Bałtyku. Pozdrawiam Was serdecznie z parku, z doświadczalnego parku technologicznego SzajBajk. No i trzymajcie się ciepło, hej!